No tak, odcineczek skończyliśmy. Wita was sennaz i Zuma na czwartym levelu fishingu Sennaza. I jakieś coś tam efektywność łowienia mi wzrosła o jeden i jakaś maszyna do recyklingu odblokowałem.
Ok. Ale to chyba lepiej sprzedać, nie?
No, o.
I zarobić.
Ślimak trzysta wykosztował. Nie wiem, czy z krabem, czy sam.
No, no co ty?
No, no ale tego te tam krabiki sobie tam powoli zarabiają na siebie, nie?
To ogólnie w ogóle takie rzeczy są drogie, nie?
Mhm.
Dobra, weźmy tę rybę.
Sianko. Pamiętaj o mizianiu tych krówek.
Aha.
Chodzi, żeby tam kliknąć, no nie, czasami.
Ok.
Może zbieramy. I heja. Zbieramy w końcu cztery sztuki heja, no ale co z tego, jak to prawie nic tam nie zwróciło proporcjonalnie na razie. Cholera, musimy tego zboża posiać. Apsy niepozbierane, jak zwykle. Niemożliwe, że tak szybko odrosły.
Dlaczego?
Nie, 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 Zumcia, to, to ty tam tak nie, nie szalej. Z, z, bo w końcu zetniesz rośliny.
Aha. Nie zetnę, przecież to czym innym.
<laughs> Boże, jak ona poważna dzisiaj.
O, już jestem pełna.
Najedzona w sensie? Dobra, zgadza się.
Ja w sensie nie mam miejsca.
Hmm. Gdzie mi wrzuciła sianko. O, radiszki są jeszcze. No może troszkę radiszek też wrzucimy. Rzodkiewów. siedemnasty. Zumcia zbiera. Kwiatki zostawiła. Grzeczna Zumcia.
Zrobiłam, przecie kazał.
No jak nie, to znowu pobił.
O, i później mam zdjęcie do dowodu.
<laughs> Z podkrążonymi oczami.
Jak mnie by, jakby mnie bili w domu.
<clears throat> Ale jakbyś się tym zdjęciem reklamowała, to powiem ci, że...
Spokojnie mogłabym iść na rozprawę do sądu, nie?
<laughs> Ale płotek się po, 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 poniszczył.
No.
Czekajcie, idę heja zostawię. Jak dodałem, my mamy tylko sześćdziesiąt sztuk heja.
No wiem, bo wykładamy.
Spadamy cały czas. Cały czas spadamy w dół <laughs> z hejem. Do słoików coś tam wstawiłeś, tak?
Co się robi?
Boże, gdzie ja widziałem zboże? Jest.
Dobra, idę najpierw wydoić krowy, bo już nie mam co wstawić.
Sprzedać. Płytę, dwa ślimaki, paintara na razie. Sprzedamy.
O mój Jezu.
Ja idę po te płotki trochę ponaprawiać. Na ile tam dam radę.
Nie, i koza uciekła.
Czemu?
Teraz wróci czy nie? No niechcący. Zobaczymy. Dobra, zostaw ją. Zobaczymy, czy ucieknie.
No i będziemy kilka kafli do, do tyłu. Dzięki. To teraz tak jak Foksiak pogina i zagania ją. <laughs> Foksiak ją jakoś zagonił w końcu. <laughs> Pamiętam, że tak się zestresował, że zabudował ją, wiesz?
<laughs>
Dodatkowo, żeby nigdzie nie uciekła. Połączył, wpadł na pomysł, w końcu widziałem, że tam kombinował ostro, nie? Głowa pracowała. Wziął je, e, zabudował, połączył ogrodzenia ze sobą i otworzył z drugiej strony, ona przeszła i wtedy zniszczył tą nadwyżkę. Aha, a czemu słoik jeden jest zniszczony, ten słój? Skrzyni się znalazł? Zumcia.
Nie, on nie znalazł się. Ej, ja go dostałam w community center, mówiłam.
Aha, no to trzeba było go postawić.
Ale spieszyłam się, bo już było późno.
Aha. A blueberry wrzucimy? Trzeba było powiedzieć, nie? Dobra, idę, mi, idę miziać kaczki kury.
Chciałam.
Którą trafię, kwaka czy nie kwaka, to już. No czemu one wyżerają tyle tego heja? Ej, halo. No przecież my nie... Ja, nie, ja im nie daję już więcej heja. Przecież my na zimę nie będziemy mieli w ogóle. Ile hej kosztuje? Da się kupić heja?
Da się, ale da Diablo dużo. Jeden koszt.
Ile kosztuje?
Chyba.
Czyli ten margines zarobku pewnie byłby wtedy minimalny, nie?
Może ona wróci, jak będzie nocka, otworzy się jej, może wróci.
Próbuję zagonić, nie możesz? Zawsze jakieś zabawę będziesz miał.
Nie, idę zanieść, zanieść te ryby.
No tak. Czemu żeście...
No to...
Czemu one tyle heja wyżarły?
Poczekaj, my żeśmy wtedy nie mieliśmy jeszcze tych e, kózek i kaczek i że nam brakło tego heja prawie, nie?
No.
Na koniec zimy.
O. Było słabo.
No nic, trzeba będzie specjalne pole na to przeznaczyć i sadzić.
Dobra, idę patrzeć te ryby. Chyba były takie bardzo nietypowe nazwy, coś mi się zdaje.
Ja idę łowienie pouprawiać. Tutaj, dobra, w tym stawie to się nic nie wyłowi. W tym małym, ale w tym może już coś złapiemy. Trawy, trawę nie ścinam, trawę zostawiam i później można heja uzyskać trochę. Trawę trzeba zostawić, żeby rozrastała się.
Okej, słyszałam. Zrobiłam. Tylko że koza uciekła i do niej się dorwała.
No ale gdzie ta koza jest teraz?
Po lewo od płotku. Przy tym heju się krę... tej trawie się kręciła.
<laughs> Nie da się jej jakoś ściągnąć? Nie ma jakiejś fajnej metody? Nie. Nie wiesz? Nie kombinowałeś z niczym?
E -e.
Czwarty level fishingu dopiero.
Tu, chłop, tu są tak nietypowe rzeczy, jakiś pufferfish.
Gdzie? Ja wiem, czy nietypowe, to na sto procent, na sto procent zumcia to zależy od tego.
O, jest sardynka.
Od tego, co się łapie, nie?
Ja jedną na razie dorzuciłam.
Jasne. W łódku się zbierze.
I lap.
Wiesz, my na początku to i sprzedawaliśmy trochę rzeczy w poszukiwaniu zysku.
Mhm.
Dobra, ja myślę, że to znak. Jak już wyciągnąłem cztery gazety, jojo, kole i patyk, to znaczy, że trzeba iść do innego źródełka łapać. No to szachniemy. Jajka powrzucamy. Serki, jak coś masz zumcia serki do wrzucenia.
Ej, ale w ogóle tutaj są jakieś, tak, jest jakiś sunfish, catfish i jest napisane, że to są riverfish bundle. Więc może je trzeba specjalnie w, w rzece złowić.
Rzece. Mhm. Dobra, dobra. Pójdę do rzeki, mogę iść do rzeki. Co za różnica? Dla mnie żadna. Na pewno będę musiał niedługo kupić
O, są jakieś oceaniczne. I są, jest Lake Fish Bundle też. Czyli może też zależy, gdzie się... I jest Night Fishing Bundle.
No, ale jak w nocy to łowienie to chyba takie dwa na dziesięć na razie.
Okej.
Niech przynajmniej wy, wypracuję sobie poziom powyżej piątki, to myślę, że będę mógł się zacząć bawić, nie?
Więc... Jasne.
Innymi. Rzeka tu w mieście przepływała, nie? Jaki było? Lake fish, co jeszcze było? Że z jeziorka, tak?
I z tego, i tak, i z rzeki, i z oceanu.
River fish, tak? Stąd mam do domu. Tak. Co na odcinki są przepełnione wędkowaniem ostatnio, ale już czwarty poziom to już jest nadzieja.
Nie? Płynie się dalej?
O, jak... No bo się nie chce, nudzi się, to później trzeba odpocząć trochę od tego, nie?
No, pomogłabym ci, ale nie umiem.
Powinnaś ćwiczyć.
Strasznie mnie to. Jak spędzasz na tym cały dzień i nie złowisz ani jednej ryby, to wiesz co?
Algi złapałem.
Jest to irytujące.
Ale koło nas, koło nas nie ma ryb za bardzo. Tam w tym stawie nie złapałem ryb też. Raz mi się udało wyciągnąć coś.
Jest rzeka. A tam coś się do przechodzi do tego pewnie.
Na dole, tutaj jak się przechodzi nad y, ocean, na pewno jest rzeka, a jak nie, to gdzieś na mapie jeszcze widać, gdzie są jakieś. O, pierwsza ryba. E, nic trudnego. Poklikać trzeba było trochę. Brima złapałem, brim. Tego na pewno nie mieliśmy. Czy złotego?
Ok.
Okulary?
Jeden majonez się zrobił. Dwie majonezy się zrobiły.
Przerwało ciebie teraz troszkę. A to internet pewnie.
Majonezy się zrobiły.
No wiem, bo ja wstawiłem nowe i sprzedałem tamte. Także okej. Jak będziesz gdzieś tam latała jeszcze, to pamiętaj, że możesz śmiało sianka kupować, bo myślę, że właśnie się, właśnie się obsrałem pod kątem sianka.
Ja zobaczę wodę.
Jezus Maria, jaka hardkorowa ryba teraz.
Kurde, nie ma jej. Ale numer. Poszła sobie.
No mówiłem ci, nie zostawiaj, no. To sorry, to była błędna teoria. Uuu. Pajka złapałem. Pajka mieliśmy? Mieliśmy chyba. Rybę, nie? Trudna, była trudna do złapania.
Chodź tutaj, kózko. Gdzie jesteś? Idź sobie.
Okej, może jeszcze. Parę kafli było, nie? Za tą kozę, czy nie? Ile ona kosztuje? dwa tysiące, czy...
Takiego. Czy będziesz mnie teraz rozliczał?
Nie, pytam się tylko z ciekawości. Jakie straty? <laughs> Ile kuska kosztuje, Zumcia?
Nie wiem, dużo.
Dużo. Ale co Porsche?
Łap coś, no. Peniek.
Gdzie jesteś?
Ja? Czy kuska?
Nie, koza.
Zwiedzali na lokacjach. Brim. Dobra. Jednego brima zostawię, drugiego mogę sprzedać, tak?
E, nie widziałam tam niczego takiego jak brim.
To jest z rzeki. Bream, bream, bream.
A, okej. Dobra, przeszłam wszędzie i nie ma jej. O.
Bo nie wiesz, czy w tych bundlach nie było na przykład, przepraszam, kilka e, kilka ryb trzeba było na przykład zebrać. Nie, nie, nie wiesz.
Nie, nie, pojedyncze są. Pojedyncze, spokojnie.
Ale dwie w sumie mogę zostawić, bo może się okazać, że będzie potrzebna jakiś prezent dla kogoś albo na głupota pajka. Mamy jednego pajka, jeden pajk jest.
A, właśnie.
Dobra, dorzucę jeszcze jednego. Okulary. Zieloną algę sprzedaliśmy. Teraz tak, jeszcze rzeczy do craftingu generalnie.
Teraz tak.
No, a, to seed makera postawiłeś.
Albo
Dobra, to jest seed maker.
to jest ryba i chciał ją y, gaz. Chciał. Na końcu rybkę weź.
Ten recycling machine y, przemiela śmieci z y, łowienia na resursy. Ojej. Zdążę to zrobić?
To.
Jeden iron, dajcie mi jednego irona. Jest jeden iron. Eee, ile kamienia? dwadzieścia pięć drzewa i dwadzieścia pięć kamienia. Zdążymy? Zdążymy. Jak znajdziemy kamień.
Jest, wróciła. <laughs> Otworzyłam jej i wróciła. Widzisz, one chyba wracają spać.
Super.
Możliwe, że nie potrzebują faktycznie tego.
A to ja nie wiem. Czy potrzebuję, czy nie potrzebuję. Czy ja tu wstawiam jedną rzecz? To, to jest na przerabianie śmieci z łowienia. Trzeba wypróbować.
Okej.
I do łóżeczka. Hop, siup, hop, siup.
Wrzuciłam śmieci.
Z łowienia?
Aha.
Okej, super. Dochód jest. Jest, jest. Ja fioła, tylko mi się hej teraz odpalił. <laughs>
Zauważyłam.
No bo patrzysz na ten silos, dam zero, nie? A myślę, że my z dwóch silosów potrzebujemy. Ile silos kosztował w ogóle do postawienia?
I co z tego? <gasps> Normalnie koal powstał.
No różne śmieci pewnie można wrzucać, nie?
Czyli sobie polecę kupić te prawo, więcej tego. Ty pozbierasz wszystko, tak, Zumcia? Tak? Jesteś w drodze do tak zwanego dziesiątego poziomu farmingu, tak? A? Cholera rzeczy do zbierania. Wy wyżeracie tego heja, serio? No wyżerają tego heja, no.
No, ja już im nie daję.
Może, może go... No to ja też nie. Pasuje. Starczy. Pomierzamy tylko wszystkie. Będą mniej żarte, jak się je pomizia. Dwie sztuki koala z tych śmieci powstały.
Tak? To wcześniej jeden. Może ty masz coś, czego ja nie mam.
Nie, może to losowe jest.
Może.
Bardzo dużo w tej rzeczy w tej grze jest losowych. W sensie z jakimś rozrzutem, nie? Tak mi się wydaje. No mogą być też skille, no.
Uuu, belon.
Co się zrobiło?
Zielony. Cześć, zielony.
No już idę. Z... A, ty zresztą zbierasz. Pod kontrolą.
Tak, tylko trzeba sadzić nowe.
Mhm. Teraz pójdę sianko posadzę. Mi się zachaja. W ich tempie wyżerania to. Grzyby ci fioletowe zostawiam. Cinderelki też ci zostawiam.
Ja już jestem pełna. A?
Kolejne rzeczy sprzedać. Serki możesz Zumcia wstawić jak coś.
Zaraz, zaraz. Mam już mleka. Cześć, wydojdzie.
A ja lecę sadzić. Wszystko rośnie powolutku. No ten sprinkler na dwadzieścia, dwieście dwadzieścia cztery klatki to jest to. Mm. O, nie podniosłaś wszystkiego. I znowu z tych, tego, tego chmielu nie zebrałaś.
Już
Jeszcze będziesz zbierać, tak?
powiedziałam, jestem pełna, zaraz wracam.
Okej, okej. A czemu kosą? Coś, coś tam kosisz znowu?
Już poprawiłam.
<laughs> Się. <laughs> Baczność. <laughs>
Co ty mnie tak pilnujesz?
Nie wiem. Taki dzień.
Może spojrzeć się nie można.
A ja. To nazywa coaching.
Tam coaching. I bez powodu się z tego wymiksowałam. Wiesz.
Podobno.
Mm. Własnej, nieprzymuszonej woli.
Jasne.
Teraz w głowie co jakiś czas myśli, a może trzeba było iść w stronę tego coachingu?
Nieprawda, wcale tak nie mam.
Nie? A czasem nie?
Nie.
Mhm.
Fajnie, że się stało, jak się stało. Dzieci są zdecydowanie lepsze.
Ja coś pamiętam kiedyś, jak mówiłaś, że nie chciałaś dzieci właśnie. To będzie męczące.
Nie.
No bo jest na pewno męczące, nie? No ale satysfakcja też jest z dziećmi pewnie inna.
Nie, nie jest męczące.
Nie wdawając się w szczegóły, Zuma pracuje z dziećmi.
Jako psycholog.
Nie wdawając się w szczegóły, jak już mówiłem. Stresuje je psychicznie, warunkuje je.
Aha, aha, aha.
Ćwiczy z nimi jedzenie kaszki.
Głównie te niepełnosprawne, także.
Ok. Jak ci idzie tam, Zumcia? Ja musiałem się chwilkę na drzewach wyżyć. Ciąć, posadzić.
Dobra, mają zły humor. Ciekawe, czy to przez...
Trzeba je miziać. Miziać, miziać, miziać. Mizianko.
Właśnie, ale mają właśnie zły humor. Ciekawe, czy to nie przez to, że nie dałam im hejka, nie? Bo wszystkie są...
Nie, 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 nie. To była błędna teoria. To jest od nie uśmieszków.
Okej. Okay. Okej.
Nie, nie, nie. Ja, ja tak obstawiam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
A nie, reszta jest happy, fine, czyli po prostu kozy są niezadowolone.
Dobra.
Może to tamta była niezadowolona, że ją wypuściłam i później nie mogła wejść przez chwilę.
Nie, codziennie musisz do nich przyjść, po prostu one mają ten poziom serduszek. Ile mają serduszek, Zumcia?
Ale ja teraz mówię.
No tak.
Mówię, że może tamta była niezadowolona, bo nie mogła wrócić. Dopiero później otworzyłam jej furtkę i ona po jakiejś godzinie wróciła po prostu sama.
No tak, ale czy zwróciłaś uwagę, że te zwierzaki mają serduszko, jak najedziesz na nie? Ilość poziom takich.
Tak, zauważyłam.
I mają pełne u ciebie?
Nie, pusto.
Czerwone same? No to dokładnie, brakuje im miłości. <laughs> Tak mi się wydaje, ja to tak rozumiem, Zumcie. No love, no fun. Eee... A, bo dobra, to ten. Dobra.
Dobra, i w rzece złowiłeś yy, tego pajka, tak? Nie, nie ma, przykro mi.
Mm, nie, Bima, Bima, Bima. Beam, Beam.
Brałam, nie, nie ma. Jest sunfish, catfish, yy, shad.
Czuję jak coś, nie wystrasz się. Kupiłem, kupiłem sto sześćdziesiąt przynęty.
So. O. Ale za to w nocnym łowieniu jest ten brim. I proszę bardzo, jeden poszedł.
No tak, bo ja go jakoś wieczorem złapałem późno, wiesz. Pewnie kiedyś jak będzie czas taki, to może człowiek się tam trochę dokształci, co i kiedy można złapać, nie? Może inne się łapie z brzegu.
Ja idę wykonać to jedno zadanko.
Tam?
Dobra. A letniego bundla jakiegoś mamy szansę złapać, czy nie?
Mapa. Letniego brakuje nam dyni, więc chyba nie. Który to jest gaz?
Dyni?
Tak.
Holender. To brzmi poważnie.
Który to, który to był gaz?
Nie wiem. Ja po tylu tygodniach, które spędziliśmy w Stardew Valley, z takimi przerwami, jakie mamy, że czasami raz w tygodniu zagramy, jak Boga kocham, nie rozpoznaję tutaj postaci w ogóle. Ja tylko coś czasem, czasem kojarzę, że Pier to Pier to ten ze sklepu. To wszystko.
A Elliot to był ten od łowienia, a gaz to nie był ten w tej bibliotece?
Nie wiem, Zumcio.
Pójdę zobaczyć. A w sumie może zanim pójdę.
Dla mnie równie dobrze może odłowienia.
Nie, nie, to Elliot.
Kurde, nie mogę. Red Muleta. Wyciągaliśmy już?
Jej, możliwe, że tam jest nawet do zrobienia.
O Boże. Hardcore ryba. <gasps> Tego nie mieliśmy na pewno. Tuna. Tuńczyka złapałem.
O, to nie, bo tuńczyka nie było i chyba jest gdzieś tam.
Super.
No, jak ty się nazywasz?
Yy, sennaz?
Nie ty. A nie mogę go podświetlić.
Myślałem, że zagadała tak na podryw, nie?
O, mamy nagrody za ten.
To co?
Dodatki w muzeum.
A mamy pomieszczenie z sejfem.
Nie, to gar.
Mamy pomieszczenie z sejfem.
Yy, nie.
Takim na górze, jak jesteś w takim rozwalonym sejfem. Jak jesteś w...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mm,
Jest jakaś książka. Yy, te, ten. Wędkarz, akt pierwszy. Jeden mówi do drugiego: Gordi, jak ty łapiesz tyle ryb? Dla mnie to zajmuje wieczność. Gordi, musisz e, dokonać wyboru, żeby stać się prawdziwym wędkarzem. E, I jeżeli spędzisz nad tym dużo czasu, to twoja prędkość wzrośnie. Tekst. Więc mówisz mi, że polepszanie wędkarskiego skilla e, e, sprawi, że będę szybszy w łowieniu ryb? Gordi. Dokładnie. E, jednego dnia możesz się nauczyć nawet tworzyć swoją własną, nie wiem co.
mhm.
To jest bobbers, nie wiem. Polepszać e, swoje mistrzostwo jeszcze bardziej.
To są, to jest chyba spławik, bober.
Zaczynam. A, okej. Druga książka, a to samo, okej.
O kurde. Tam rybę chyba, której nie złapię.
Jedna zniknęła, jak przeczytałam, to ciekawe. Ja ją wzięłam ze sobą niechcący? Nie.
Co to było? Super kukamer złapałem. Jezus Maria, ile się nawalczyłem, żeby to wyciągnąć, Zuma.
A ja szukam gasa, więc teraz jak...
Super, super cucumer. Tam było coś takiego? To musi być bardzo drogie.
Dwa. O, jest. Kurde, skąd ja cię znam, koleś?
Ty, ale że śmieci z łowienia teraz możemy przerabiać. Boże, w tej grze wszystko się przerabia.
Gdzie ty jesteś, chuj?
Nie? U, o kurde.
A może w salonie? Kurde, już będzie zamknięte. Nie no, nie daje mi tu żyć. Jest ten gaz. Tak, jest, mam go! Haha! Dawać tą albakorę, trzymaj. No weź.
Znaczy?
To zadanie. Jest gaz w salonie, jest, jest. O, przyniosłeś ją, dzięki ci milionkrotnie tysiąc.
Gaz w
Okej, i mamy za to czterysta golda.
No.
Do okazji może
Super. A co trzeba mu przynieść?
rybę albakorę do salonu.
A, już łapałem jakieś albakory, czyli tych ryb może złapać więcej, nie? Jednak, może tak nie będę sprzedawał, tylko jeszcze będę je odkładał.
Po jakiejś jednej, po dwie sztuki niech może będzie jak coś, nie?
Jo.
Ej, i dostałam... O kurde, ale już nie da rady ten. Dopiero teraz to odebrałam.
No.
Mamy zadanie na przyniesienie Starfruta, nie? I dostałam nasionka w muzeum.
No. No.
Dodatki. Tylko że trzynaście dni się robi latem.
Ale na co? Na Starfruta?
To jest zadanie, nie? Także nie zrobimy tego teraz.
O nie, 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 nie. To już zostaw na ten, na następny rok, nie?
O.
Spoko, spoko, wiesz, no kurde, zumcie. <gasps> U, to ryba, ryba, która wykracza poza moje umiejętności łowienia. Dobra, wracamy. Ryba, która mnie pokonała w ciągu piętnastu sekund.
Tylko.
Może ty się zniechęciłaś też do tego łowienia, bo tam czasem się wyciąga takie hardkory, gdzie na niskich poziomach pewnie ciężko jest to złapać, nie?
Aha. Boże.
To może.
Jest głęboki, szeroki.
A w nim pływa ryba, która się nazywa chyba...
Ładnie. Mam dwa obrazy.
Jedno to powiedzonko ma już lat. Co? Teraz pytanie do Zumy. Czy jeszcze jeden odcinek?
E, tak.
E, tak. Oznajmiam wszem i obec, że to będzie, na dzisiaj będzie nagrywka e, trzech odcinków z rzędu.
Myślę, że to to państwo.
Z.
Mam jeszcze jakieś plany względem tego odcinka.
Mega, mega ultrafisha złapałem. Super. dwieście dwadzieścia pięć energii dodaję. U, to musi być dobra ryba. Czy sprzedamy? Do momentu. O. Sprzedamy.
Rzucam tego Starfruta tutaj.
Mhm.
A mieliśmy go już. Ja pierdykam. No to nieźle.
No, pewnie trzeba by było taką tablicę zrobić, nie? Ja myślę, że tutaj po pokoju u mnie po malowaniu to sobie powieszę taką tablicę informacyjną z rzeczami, które muszę zrobić. <laughs>
Zmienia, no normalnie.
Znaczy, dlatego, dlatego mi brakuje ostatnio tego kalendarza, nie? Żałuję, że teraz w tych e, czasach, kiedy mamy tą epidemię, tak? Firma nawet jakieś tam oszczędności zrobiła większe i na przykład kalendarzy nie było i nawet to minimum, co było, to tam się nie załapałem na to, nie?
Aha. O Jezu, pierwsza trzydzieści.
Bo teraz poruszanie się w firmie zabronione, także nie mogłem jechać do głównej placówki. Tak się skończyło.
To byś się zasiedziała, chodź spać.
Jo, chodź spać. No to co, kochani, dziękujemy wam za udział w kolejnym odcinku. Zapomnijcie o lajkach, dislajkach i całej tej YouTube'owej otoczce. Pozdrawiamy was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No to pa.